Ścieżka duchowości polega na czym? Spróbuję dzisiaj odpowiedzieć na to nurtujące wielu ludzi pytanie, na czym polega ścieżka świadomości. Jak to się wszystko odbywa, że w pewnym momencie zapalają się w naszych oczach, sercach reflektory odnośnie samych siebie i konstrukcji tego świata. I o ile sam początek jest taki, że zaczynamy być rozczarowani i światem, i sobą, przynajmniej tak było u mnie. Świat jakoś się dziwnie nie składał, wyglądał bardzo fałszywie. Nie widać było, zaczęło być widać, że coś tu jest w tym świecie nie tak. To była pierwsza chyba taka refleksja, kiedy się tak oczy zaczynały rozszerzać. A potem się pojawiło pytanie, kim ja jestem, dlaczego taka jestem, że mi tu nic nie pasuje i mnie wszystko denerwuje. No i tak to było, że nie wiedziałam, aż się dowiedziałam, że się zaprogramowałam, że matrixowe sztuczki bardzo szybko weszły do mojej główki. Weszły sobie i powodowały to rozczarowanie. Przede wszystkim podstawową funkcją opowieści w naszej głowie, opowieści matrixowych, jest to, że nic nie znaczymy, jesteśmy tacy mali i to z czasem się zmienia. To się z czasem zmienia, ale zanim się to pozmienia, to wychodzi na to, że jesteśmy ludźmi. Że pierwsze takie tezy to no, nie dość, że ten świat jest jakiś dziwny, to jeszcze ja tu jestem też również taka dziwna, taki dziwny, nie, jakoś nie pasuje, albo ja do świata, albo świat do mnie. Co to się dzieje na tym wariackim tutaj Chociaż tak pięknym i tak uroczym, jeśli chodzi o naturę. Piękna jest nasza ziemia. Piękna jest ziemia jako istota świadoma i żywiąca swoje wszystkie dzieci swoim pokarmem, swoimi owocami, swoim powietrzem. Ale dziwnie jakoś tak tego nie postrzegamy, natomiast postrzegamy, że coś jest spierdolone, mówiąc kolokwialnie. No i od tego jakże subtelnej refleksji przechodzimy przez różne fazy naprawiania siebie, naprawiania, odkopywania się z programów matrixowych, z szaleństwa, rozemocjonowania. Wychodzimy z tego. Ja z tego wychodziłam. Rozhuśtania emocjonalnego, ale też powolnego zdawania sobie sprawy, że to, co mi się myśli, niekoniecznie jest moją refleksją, ale że jest to automatycznym niejako sposobem myślenia. No i konkluzja jest taka, że sporo śmieci wyrzuciłam z mojej głowy na temat siebie, na temat świata, na temat tego wszystkiego, co się nam przedstawia jako prawdę i nieprawdę. No. A serca pragnące zawsze dostaną to, dostaną. Jak to się mówi, kto pragnie, niech przyjdzie i pije ze źródła życia. Niech pragnie i pije.
Niech pragnie i pije z poznania, które jest wewnątrz każdej ludzkiej istoty. I to jest wspomniany skarb, o którym mówiłam na jednym z filmików. To jest poszukiwanie skarbu poza tym, co zewnętrzne. Poszukiwanie skarbu w samym sobie okazuje się być bardzo efektywne. Nikogo się nie przekona z zewnątrz, jeżeli nie ma tego pragnienia picia ze źródła wody żywej. To musi być wybór każdego z nas. To się nie dzieje poprzez narzucanie albo uczestniczenie w jakichś warsztatach, które ktoś organizuje i ma dobre chęci, aby nauczyć nas przebudzenia. To tak się nie da, tak znaczy jest to na pewno fajne, kiedy jest to pragnienie takie czyste, nie wychodzące z mody, bo moda na przebudzenie również zaistniała i jeśli do tego no każdy ma prawo podejść jak chce, czy lekko, czy w sposób zaangażowany, czy w sposób taki, że samo przyjdzie i każdego ścieżka praktycznie jest taka, że się sprawdza, ponieważ zawsze sprawdza się to, w co my wierzymy i to, kim jesteśmy. Mamy taką piękną w nas pewną rzecz. Jesteśmy wyposażeni w wolną wolę. I wolna wola ma tą możliwość Ty masz możliwość. I wiecie co? Ja nie wiem, ale jakiś taki mam... To słoneczko chyba tak rozleniwia i chyba będzie... I chyba trzeba będzie się gdzieś przejść na jakąś wycieczkę mniejszą czy większą. No. Niech będzie dobrze. Życzę Wam pięknego dnia. Pozdrawiam.
A jeśli filmik Ci się podoba, to zostaw lajka oraz zasubskrybuj kanał, ponieważ będzie się działo.
Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.